I raz, dwa, trzy, witam Was, moi drodzy, serdecznie. Tak, słychać mnie, chyba wszystko jest dobrze. Witam Was serdecznie w pierwszym w tym tygodniu Bitcoinie przy kawie. Ja nazywam się Patryk Kempinski i jest to kanał Krypto Raport, a seria ta nazywa się Bitcoin przy kawie, czyli seria poświęcona najważniejszym, najciekawszym wydarzeniom ze świata kryptowalut i technologii blockchain z minionej doby, ale z minionych kilku <clears throat> dni.
No i tak jak zawsze tradycyjnie, mam nadzieję w ogóle, że dzisiaj już nie będzie takiego problemu z czatem, bo widzę, że trochę osób do tego czatu dołączyło i jest trochę żwawsza dyskusja niż ostatnio. <clears throat> Przepraszam. O czym dzisiaj? Dzisiaj przede wszystkim porozmawiamy sobie o kolejnych predykcjach, między innymi Tima Drapera i tego, co ja sam sądzę o ich predykcjach na najbliższą hossę albo nawet na najbliższy kwartał lub dwa kwartały. Porozmawiamy sobie również o trochę FTX-ie i o tym, do jakich patologii tak naprawdę w ostatnim czasie dochodzi. Porozmawiamy sobie o jednej platformie pożyczkowej, która możliwe, że może mieć problemy, jednak jest to tylko i wyłącznie domysł, żadne oskarżenie, nie ma na to do końca dowodów. Porozmawiamy sobie trochę o Chinach i o Elonie Musku, który chciał albo chce wprowadzić kryptowalutę Twittera na Twittera. Ale oczywiście tematem głównym będzie dzisiaj również Mike Satoshi, o czym porozmawiamy sobie na samym końcu. No i można powiedzieć, że tyle. Zaczynamy. Szybciutko cena Bitcoina obecnie 17 023 za jedną sztukę. Mamy konsolidację, która już trwa nam od dłuższego czasu. Teraz ta konsolidacja wyszła nam górą. Co możemy zaobserwować, że z tej ceny takiej konsolidowanej w okolicach 16,5 tysiąca cena nam wybiła aż do 17 200, po czym zatrzymała się tutaj lokalnie. Gdybyśmy patrzyli, to możemy widzieć, że mamy wzrost, korekta, wzrost, korekta, która ta korekta jest wyżej się znajduje niż poprzednie wzrosty, co też powoduje, że jakby można powiedzieć lokalnie kontynuację wzrostów, natomiast jednak patrząc sobie bardziej globalnie, bardziej w odległe w czasie, widzimy, że to jest tylko i wyłącznie naprawdę konsolidacja, która tak naprawdę może nas doprowadzić do wielu poziomów. Patrząc bardziej optymistycznie, to musimy wiedzieć o tym, że najpierw musimy dojść do poziomu 17 640, bo tu nam wyznaczył się wcześniej <coughs> dołek na tym knocie, natomiast gdybyśmy mieli patrzeć jeszcze bardziej optymistycznie i patrzeć, gdzie ta cena powinna nam dojść, powiedzmy do kolejnego oporu, to będzie tu okolica 18 170, 18 200 dolarów za jedną sztukę. Więc trochę Bitcoin ma do pokonania i na pewno dużo informacji musiałoby się pojawić, aby taka cena poszła nam do góry. Natomiast jeżeli byśmy patrzyli jednak w negatywną stronę, no to tutaj dalej możemy zaobserwować lokalnie, możemy spaść do tej konsolidacji 16 tysięcy, 16 200, natomiast jednak daleka droga od tych 17 tysięcy, żeby przebić te 15 590, które było właśnie tym lokalnym dołkiem, ale czy ostatecznym dołkiem, czy jednak tylko i wyłącznie jakimś tam lokalnym dołkiem i przed nami kolejna korekta. O tym na pewno będzie Wam mówił jutro Arek w analizie technicznej, do której Was serdecznie zapraszam. Natomiast ja dzisiaj porozmawiam sobie o predykcjach, które no, osoby będące na tym rynku od wielu, wielu lat, osoby, które no, posiadają jakby taką opiniotwórczość, przedstawię. No ale idziemy sobie w takim razie, nie przedłużając, do Tima Drapera. Właśnie to jest ten pierwsza osoba, której <clears throat> mówimy, miliarder, który inwestuje w bitcoina już od 2014 roku, tak, bo w 2014 roku, gdyby ktoś nie pamiętał, nawet w artykule było wspomniane, zapłacił 18,7 miliona dolarów za 29 656 bitcoinów, które były skonfiskowane, były wystawione na sprzedaż po Silk Roadzie. No więc można powiedzieć, że kupił je za bardzo dobrą cenę, bo w 2014 roku kupić za niecałe 20 milionów dolarów 30 tysięcy bitcoinów, no to wiadomo, że dla takiego wieloryba i dla takiej osoby, która już od dłuższego czasu jest na rynku, no wiadomo, że takie predykcje są tylko i wyłącznie zwykłym powiedzeniem sobie, jakby nim nie szarkają żadne nerwy, z prostego powodu on już swoje jakby zarobił, swoje hodluje i swoje rzeczy zrobił. Natomiast co jest ważne, to jest to, że Tim Draper powiedział, że uwaga, no, on widzi, że Bitcoin parabolicznie osiągnie, będzie miał rajd do 250 tysięcy dolarów za jedną sztukę. Mówi, że bardzo ważną rzeczą jest to, że twierdzi, że istnieje kilka powodów, dla których Bitcoin może potencjalnie wzrosnąć o około 1370% w stosunku do obecnej ceny. Mówi, że bardzo dużym, kluczowym rozgrywającym mogą być w tym przypadku kobiety, które to zgodnie ze statystykami kontrolują aż 80% wydatków detalicznych. No i to właśnie gdyby je przekonać do tego, aby korzystały z tego bitcoina, to mogłoby spowodować, że właśnie ten bitcoin trafiłby bardzo mocno do mainstreamu. Z czym do końca się nie zgadzam, ponieważ po pierwsze kobiety bardzo, jakby nie chcę tutaj generalizować, natomiast kobiety, jak i tak mężczyźni, tutaj już nie patrząc nawet na płeć, chcą korzystać z rozwiązań, które są proste, szybkie, łatwe. Pytanie, czy bitcoin jest prosty, szybki i łatwy do płatności? No, może gdybyśmy korzystali z Lightning Network. Natomiast, żeby przekonać kogoś do Lightning Network, to już jest kolejna rzecz. Oczywiście mamy pośredników płatności, jak nie wiem, Binance Pay, Coinbase również ma swojego pośrednika, mamy Crypto.com, mamy o wiele, wiele więcej innych rozwiązań, które dają nam tą możliwość. Natomiast czy one są opłacalne? No nie do końca. Po pierwsze, jakby płatność w Bitcoinie powoduje, że jeżeli mamy płacić bitcoinem, posiadając tego bitcoina, narażamy się jednak na bardzo duże różnice kursowe, co będzie powodowało, że raz zapłacimy więcej tego bitcoina, raz tego mniej, kupując go powiedzmy raz w miesiącu. Natomiast z drugiej strony, gdybyśmy korzystali z tego bitcoina jako pośrednika płatności, to znaczy, że musielibyśmy za każdym razem wychodzić powiedzmy ze złotówki do bitcoina, żeby zapłacić tym bitcoinem, żeby ten sprzedawca otrzymał znowu w zamian za bitcoina te fiaty. No bo jakby żaden ze sprzedawców nie pozwoli sobie na to, aby właśnie płatności i jego jakby, można by powiedzieć, bezpieczeństwo finansowe zależało od tego, czy bitcoin rośnie, czy bitcoin spada. Natomiast kolejną rzeczą, z którą się nie do końca zgadzam, to jest to, że to, co mówi Tim Draper, że sprzedawcy detaliczni zaoszczędzą około 2% na każdym zakupie dokonanym w bitcoinach w porównaniu do dolarów. Kiedy detaliści zdadzą sobie sprawę, że 2% może podwoić ich zyski, bitcoin będzie wszechobecny. Tak, ale zakładamy to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ktoś mi zapłaci bitcoinem, ja za tego bitcoina sobie zostawię, a ten bitcoin urośnie. No jasne, deal ekstra, tylko pytanie, czy do tego dojdzie. To jest jedna rzecz, a dwa, nie zapomnijmy, że po drodze mamy pośredników płatności, którzy naprawdę biorą kilka procent, z czego bank nie bierze. Bierze natomiast, pobierają te płatności pośrednicy, na przykład firmy obsługujące terminale, ale tym obarczani są sprzedający, a nie kupujący. A tutaj by był obarczany i sprzedający, i kupujący. Więc czy jest to sens, czy jest to dobry argument, że dzięki temu, że kobiety albo w ogóle, że bitcoin trafi do użytku takiego detalicznego, spowoduje jego wybicie ceny? Bardzo prawdopodobne, że mogłoby być to jednym z takich podstawowych hamulców, które by powodowało, ej dobra, ale nie kupię teraz bitcoina po 300 tysięcy złotych, nie wiedząc, że bitcoin jest na przykład podzielny i mam z niego korzystać do płatności, no to jest jakby długa droga do edukacji. Natomiast idziemy sobie do kolejnej osoby. Mowa tutaj o strategu z Bloomberga, Mike Manglon, który tu powiedział, że no, z racji tego, że jesteśmy już 80% po korekcie, no to jest duże prawdopodobieństwo, że teraz ten rynek powinien nam odbić. No tutaj wiadomo, że rozmawiamy sobie o różnych uformowaniach tego dołka, V-kształtne, U-kształtne, o czym mówiliśmy chociażby w 2019 roku, podczas wybuchu właśnie 20 roku, przepraszam, podczas tego dramatycznego spadku bitcoina. Natomiast co jest ważne, że co jest bardzo ciekawe, pamiętaj, że to nie jest kryptozima, to wszystko zima z wyjątkiem jednej klasy aktywów, są to towary. Towary muszą spaść. Jeżeli tego nie zrobią, Fed będzie zacieśniał, dopóki tego nie zrobią i dlatego tak na to patrzy. Dlatego patrzy na to, że to właśnie Bitcoin może być tym zwycięzcą w czasie tego obecnego kryzysu i że to właśnie nie jest ten kryzys samej kryptowalut, tylko całego globalnego rynku i to one mogą wyjść tą obronną ręką. Jednak zanim tą obronną ręką ten Bitcoin wyjdzie i może i osiągnie te ceny, o których on nie do końca tutaj mówi, ile on może to kosztować, może i rozsądnie Tim Draper po prostu poleciał od razu z grubej rury 250 tysięcy dolarów. Nie ukrywajmy, że obecnie to nie wielu z Was by chciało, żeby kosztował o jedno zero mniej. Natomiast co jest ważne, to jest to, że zwrócił uwagę na Ethereum. To nie jest pierwsza osoba, która zwraca uwagę na Ethereum, mówiąc o tym, że coś ty zrobił, narobił. Dobra, okej, chyba ciszej niż zwykle. Nie, no słuchajcie, no nie jest ciszej, ja naprawdę mówię głośno i jest wszystko wykręcone na maksa. Więc wracając tutaj do tego analityka, sam zwrócił uwagę, że Ethereum właśnie nie zachowało się jak Bitcoin. Jakby zresztą widzimy, jakby Ethereum obecny swoją poziom cenowy zachowuje z okolic ATH z 2019 roku. Nie, 17 roku, przepraszam. Natomiast w przypadku Bitcoina, Bitcoin ten zdecydowanie niżej zleciał, no i te ceny utrzymuje niższe. Sam też uważa, że Bitcoin do 10-12 tysięcy może zejść, tak samo jak mówi Tim Draper. Natomiast mówi, że Ethereum jest tutaj takim trochę rozdawaczem kart na ten moment. Pytanie, czy Ethereum jeszcze nie spadnie, czy Ethereum dalej się utrzymuje, pomimo tego, że jednak ta podaż zaczyna nam coraz więcej rosnąć? Zobaczymy. Idziemy sobie dalej do oczywiście założyciela Coinbase'a, który to Brian Armstrong troszeczkę wyjaśnił sobie tutaj Bankmana, złodzieja, który to po prostu skwitował w prosty sposób, bo to, co się działo w tamtym tygodniu, słuchajcie, to był w ogóle jakiś absurd. Jak można dopuścić, jak w ogóle można dopuścić jedna z największych gazet, największe medium noszące, głoszące jakiekolwiek informacje w Stanach Zjednoczonych, może zaprosić złodzieja do programu i jeszcze mu klaszczą. To już jest w ogóle jedna rzecz. Drugą w ogóle absurdalną rzeczą było to, że w ogóle ten gościu jest na wolności, mówi z wolnej stopy, nic mu nie grozi, występuje na Twitterze, pisze, wchodzi w Twitter Spaces, występuje na YouTubie. Kurde, naprawdę tak grubo to jeszcze nie było. Zawsze jak jakiś scam był, to ktoś tam się chował, zmieniał tożsamość, umierał. Wszystko zależy od tego, jaka to była giełda, jaka sytuacja. Tak jak w Quadridze, tak no dziwnym trafem z kluczami prywatnymi właściciel giełdy zmarł nagle <clears throat> po fraudzie. Natomiast wracając do samego Bankmana i do Briana Armstronga, on tutaj bardzo prosto skwitował, że no, to kradzione pieniądze klientów używane w jego funduszu hedgingowym, jasne i proste. No i tutaj chodzi przede wszystkim o to, jak sposób te pieniądze z FTX-a do Alamedy sobie przechodziły i jakby wiadomo, że gościu sobie zrobił po prostu swój prywatny folwark i swój prywatny fundusz, korzystając z pieniędzy ludzi, którzy de facto nie chcieli inwestować w jego fundusz i jakby byli pewni, że te środki na pewno są w bezpiecznym miejscu przechowywane. Więc no fajnie, że jednak duże osoby oprócz Changpeng Zhao zaczynają wypowiadać się na temat Bankmana. Może to trochę zmieni, natomiast no, nie ukrywajmy, że dochodzi do takiej sytuacji, w której jest mowa o tym, że jednak to chyba nawet i miliard dolarów poszedł na demokratów i na ich kampanię wyborczą, więc no, można powiedzieć, jak można teraz karać i ścigać kogoś, kto spowodował albo przyczynił się do tego, że jesteśmy w tym miejscu, a nie w innym. No i właśnie w ten sposób się lobuje różne rzeczy. Natomiast szybko idziemy do Nexo. Nexo, które informuje, że wychodzi ze Stanów Zjednoczonych ze względu na to, że przez 18 miesięcy próbowali bardzo próbowali dogadać się z obecnymi tam regulatorami.
aby można było tam w pełni funkcjonować i można było oferować produkty swoim <clears throat> klientom ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast sytuacja wygląda obecnie tak, że Nexo mówi: OK, zwijamy dywan ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ Stany Zjednoczone nie pozwoliły nam, jest bardzo ciężko to uregulować, więc sobie idziemy. No i tutaj wymienili klientów, którzy będą mogli jeszcze z tego korzystać w niektórych stanach już od 6 grudnia nie będą mogli w ogóle korzystać z produktów Nexo. No mi się trochę to zapala żółte światełko z racji tego, że okej, wiem, jest teraz ciężko, wiem, jest teraz na pewno gorzej pod względem otrzymania jakichkolwiek rzeczy w momencie, kiedy w Stanach Zjednoczonych jest burza po FTX-ie. Natomiast inna sprawa jest taka, że wiemy o tym dobrze, że jeżeli nie jesteś na uregulowanym rynku Stanów Zjednoczonych, a jesteś tylko zawieszony sobie w jakiejś tam przestrzeni, to potem się dzieje tak jak z funduszami FTX-a. Amerykanie są w miarę zabezpieczeni pod względem depozytów i generalnie im te pieniądze najprawdopodobniej prędzej czy później zostaną oddane. W jakimś tam stopniu, a na pewno oddane. Natomiast ci, którzy nie byli obywatelami Stanów Zjednoczonych Ameryki, no to generalnie mogą powiedzieć paj paj, moje dolary czy jakieś tam inne pieniądze, no bo raczej ich już nigdy nie odzyskamy. I tak samo może być w przypadku Nexo, które no generalnie teraz mówi, no nie udało nam się w Stanach Zjednoczonych, będziemy kombinować dalej, wszystko jest ok. Dlatego ja mówię, Nexo dalej funkcjonuje, dalej działa, jednak to dalej jest pożyczkowa platforma, która ucieka ze Stanów Zjednoczonych, czyli od jedynego regulatora, który naprawdę mógłby wyrządzić im krzywdę w momencie, kiedy by zrobili jakiś kukun swoim klientom, a przede wszystkim obywatelom Stanów Zjednoczonych. Więc no, żółte światło dla tych, którzy mają środki na Nexo, no to uważam, że nie jest zbyt dobry moment do tego, aby właśnie te środki przechowywać na jakichś portalach pożyczkowych. Elon Musk, szybciutko Elon Musk, <laughs> sam to złodziej. Też na lapku ledwo słyszę. Jak podjechałeś do makro, no chyba teraz jest dobrze, słuchajcie. No dobra, wracając, ostatnia rzecz, to taka bardziej plotka. Na ten moment nie ma żadnych potwierdzonych informacji, oprócz tego, że jest jakiś gościu, który znalazł właśnie w aplikacji Twittera właśnie nazwę, jest grafika Twitter Coina i o to wszystko się tutaj rozbija, między innymi o to, że najprawdopodobniej Elon Musk, a jakby już wcześniej nawet, możemy, że nawet nie sam Elon Musk, tylko wcześniejsza ekipa już planowała i pracowała nad tym, aby stworzyć swój coin Twittera. Co będzie z tego, zobaczymy. Patrząc na zapędy Elona Muska i jego bardzo optymistyczne patrzenie na kryptowaluty, bardzo prawdopodobne i będąc przeciwnikiem CBDC, wydaje mi się, że Elon Musk może stworzyć takie rozwiązanie, które Facebookowi między innymi się nie udało. Czas pokaże, gdyby taka sytuacja się miała miejsce, no jestem bardzo ciekaw, dajcie znać, co wy uważacie o takim coinie Twittera, czy byście w ogóle w nie Inwestowali. Dobra, Crypto School nie chciał dzisiaj wpaść, ani żadne predykcje. Szkoda, że predykcje Cię interesują. Natomiast ja zrobiłem bardzo ciekawą rzecz wczoraj na Twitterze, zachęcam Was do mnie na Twittera. Co jest według Ciebie, jaki trend będzie hitem kolejnej hossy? I bardzo dużo z Was osób mówi o zdecentralizowanych giełdach, bardzo dużo z Was osób mówi o skalowalności, o Layer 2, Layer 0. No to wydaje mi się, że to jest czas najwyższy, abym jeszcze w tym tygodniu stworzył właśnie taki materiał, co ja uważam sam o trendach, bo uważam, że niektóre predykcje, może nie tutaj wasze, ale takie ogólne, jak się mówi, są trochę nietrafione. Dobra, słuchajcie, ostatnia rzecz, jest godzina 10:05, ja zaraz uciekam do Piotrka Misiurka na kolejnego live'a. Natomiast <clears throat> zanim przejdę, chciałbym wrócić tutaj do Mike'a Satoshiego i całej prawdzie o Mike'u Satoshim. Jakby nie znajdziecie tutaj za specjalnie jakichś negatywnych rzeczy o Mike'u. Ja bardziej chciałbym tutaj ze swojej strony po prostu poinformować o tym. Byłem w niedzielę w ogóle na piątych urodzinach Mike'a, za co dziękuję bardzo za zaproszenie, Mike. Natomiast bardzo ważne jest to, że właśnie no, ukończył sobie te 5 lat, zrobił taką fajną celebrację i chciałbym z tego względu, bo mamy bardzo dobre relacje od samego początku, kiedy Mike jest na YouTubie, chciałbym mu pogratulować w imieniu swoim i całego Kryptoraportu. Przede wszystkim kolejnych 5 lat, no mógłbym powiedzieć, że chciałbym Ci bardzo życzyć. No i może się uda, może w kolejnej hossie, patrząc jak ten mainstream wchodzi w ten rynek, to złotego przycisku YouTube'a. No i przede wszystkim, żebyś cały czas, Mike, robił to, co lubisz robić. Ale to nie są tylko same życzenia, ponieważ specjalnie dla Ciebie przygotowałem krótki wierszyk, który, no, rzadko robię wiersze, a uznałem, że to jest lepsze niż flaszka wódki albo flaszka dobrego alkoholu, bo nie ukrywajmy, że jakby robienie coś dla kogoś jest o wiele przyjemniejsze niż po prostu kupowanie materialne jakichś rzeczy. Nie, słuchajcie, dymów nie będzie, ale zaczynamy. Choć ja w wierszach nie lubuję, to dla Majka dziś spróbuję. Mike Satoshi, Marcin z domu, nie wadzący chłop nikomu. W 17 w krypto skoczył, w BitConnecta hajs umoczył. Jednak z lekcji wnioski wyniósł i do Polski świniolisa przyniósł. Choć nie z tego chłop był znany, kranik, VC, różne dropy, Mike miał wiele do roboty. Pierwsze bitki z kranów zgarnął i kamerę se ogarnął. Wtedy twarz białostockiego zbira na YouTube się pojawiła. I choć tak już 5 lat ciągiem gada, to na pysk jeszcze nie pada. Świątek, piątek czy w niedzielę patrzy się wprost na kamerę, a w dodatku gość jest szczery.
Nie nakręca na bajery. Jak to zwyczaj ma dziś większość, liczy się tylko majętność. Żartem sypnie, wierszyk powie, nie każdemu mieści w głowie. Jednak w treści przekaz płynie, kto zrozumiał, ten nie zginie. I tym miłym tutaj akcentem życzę Ci, Mike, wszystkiego dobrego na kolejnej dalszych 5 latach drogi. Wydaje mi się, że to jest wystarczająco, żeby żyć kolejne 5 lat. 10 lat na YouTubie to jest już bardzo dużo. A ja Wam życzę przede wszystkim samych zielonych świec, miłego dzionka. Mike, kiedy cała prawda o Krypto Raport? Dokładnie. Życzę Wam miłego dzionka. No i co? Widzimy się już w kolejnym Bitcoinie przy kawie. Obserwujcie mojego Twittera i Twittera Kryptoraportu, bo tam macie na bieżąco, o której już zaczynamy live'a. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i widzimy się z niektórymi u Piotrka. Hejo.